Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Marek. No, wracam po małej przerwie, jest okres wakacyjny, więc niestety nie jestem w stanie ja, jak i Julian, nagrywać dla Was codziennie, ale będziemy się starać, żeby te filmy dalej pokazywały się jak najczęściej. Nie myślcie, że przez to, że jest po prostu mały spadek na rynku, my przestajemy nagrywać, bo tak nie jest. Ciśniemy dalej, mam nadzieję, że wszyscy, którzy są tutaj na pokładzie, będą dalej i po prostu popłyniemy w ten wieloletni rejs, w tę przygodę wspólnie i po prostu nikt przedwcześnie nie wyskoczy za burtę, ponieważ nic takiego się nie dzieje. Według mnie nawet fajnie, troszeczkę ten Bitcoin nam spadł, no i jest po prostu to okres czasu, w którym jeżeli ktoś zarabia, może sobie pozwolić na jakieś oszczędności, to według mnie fajnie właśnie byłoby je częściowo ulokować w kryptowalutach, no a najbardziej w Bitcoinie, w Ethereum, ponieważ czasy są niepewne i nie wiadomo, jak to będzie z resztą, no a sami wiecie, że altcoiny wielkimi wahaniami się często cechują. Filmów w tym miesiącu tak czy siak koło tam 7 czy 8 było. Staraliśmy się w poprzednim miesiącu nagrywać ich kilkanaście, nawet 20, ale Julek trochę był na wyjeździe, ja byłem, no i wracamy teraz z podwójnymi siłami i mam nadzieję, że nam to wybaczycie. Ponad 7000 subskrybentów, w następnym filmie będzie rozwiązanie konkursu, będą wyniki z tego konkursu, który był bodajże w którymś z tych filmów, a chyba tutaj, albo tutaj, nie pamiętam już tak naprawdę. Ale po 2 tygodniach miały być wyniki, więc będą. Sprawdźmy, co się dzieje na rynku kryptowalut. Obecna kapitalizacja to niecałe bilion i 300 miliardów dolarów, a Bitcoin kosztuje 31 500 dolarów. Cena może nie jest jakaś wybitna, nie jest jakaś wielka, ale dalej tutaj konsolidujemy się przy tych wartościach około 30 tysięcy i to tak naprawdę już od bardzo długiego czasu, ponieważ od około 2 miesięcy tak ta cena wygląda, 30 parę. No teraz mamy taką tendencję lekko, lekko spadkową i według mnie jest szansa, że popłyniemy dalej. Bitcoin w okolicach 16-20 tysięcy dolarów według mnie nie byłby czymś niesamowitym, ponieważ weźmy sobie te 65 tysięcy i odejmijmy od tego 80%, to wychodzi nam 13, tak? Więc nawet te 16-20 tysięcy to jest tam 60 parę procent spadków, może 70 i myślę, że wiele osób właśnie może się zdziwić, które będą liczyć na jakieś takie spadki rzędu 85, 87% od tej najwyższej wartości na kwietniowej hossie, z tego względu, że po prostu to może się już nie wydarzyć. Jest tak zaadaptowana ta sytuacja na rynku kryptowalut, że po prostu będzie ciężko uzyskać tak skrajnie niskie wartości. Przejdźmy dalej po prostu i przejdźmy do wiadomości, o których Wam dzisiaj opowiem.
Była taka sytuacja na Ukrainie, gdzie po raz pierwszy tak jawnie ustalono, że PlayStation 4 może być wykorzystywane do kopania kryptowalut. Prawie 4000 ich sztuk znaleziono w jednej z nielegalnych kopalni ukraińskich, gdzie to właśnie jej właściciele podłączyli się do sieci miejskiej i pobierali stamtąd prąd przez dłuższy czas bez pokrycia po prostu finansowego, nie opłacali tego, byli szukani, aż zostali znalezieni i właśnie na miejscu znaleziono taki obrazek, taką sytuację, gdzie te PlayStation nie były gdzieś tam położone po prostu w celu handlowania nimi, ale były podłączone do sieci, do prądu i prawdopodobnie ktoś znalazł sposób, jak wykorzystywać jednak te dosyć przestarzałe karty graficzne, a tak samo jak ośmiordzeniowy procesor Jaguara do po prostu kopania tych kryptowalut. Jestem ciekawy, jakie były wyniki. No raczej się już nimi nie pochwalą, ale tak czy siak nice try i jest to jakieś tam posunięcie w tym całym kryptowalutowym świecie. Przechodząc dalej, jest to wiadomość sprzed 2-3 tygodni, ale myślę, że wiele osób o tym nie słyszało. Była sobie taka giełda w Afryce. No i jednak Afryka jako kraj, tak uogólniając, względnie ubogi, niestety doświadczyła tutaj wielkiej kradzieży, ponieważ właściciele bitcoinowej giełdy, takiej całej kryptowalutowej, AfriCrypt, zasunęli 70 tysięcy bitcoinów. Były one w kwietniu warte około 4 miliardów dolarów. No i tutaj wypowiada się Spider's Web, że była to kradzież bardziej zuchwała niż ta kradzież giełdy Mt. Gox z 2014 roku. Niby tak, ale jeżeli weźmiemy cenę bitcoinów z 2014 roku skradzionych przez Mt. Gox i zobaczymy na cenę obecną, po prostu przyjmiemy wartość bitcoinową, to jednak dalej Mt. Gox wygrywa i była to kwota, z tego co pamiętam, większa niż 4 miliardy dolarów, jeżeli te bitcoiny upłynniłoby się teraz. No i byli to bracia w wieku od 19 do 21 lat, więc no młode chłopaki, jak widzicie nawet takie banery rozwieszali po całej Afryce, że tutaj będą starali się wnieść finansową niezależność i wolność dla całej Afryki, pomóc po prostu lokalnej ludności uporać się z problemami finansowymi. No niestety kolejny scam, kolejne oszustwo, no i wielkie straty, które po prostu raczej już nie będą odzyskane. Jeżeli będą, to pewnie częściowo. Użyli oni tutaj rozproszonych adresów, żeby te pieniądze przesłać, no i zniknęli gdzieś na wielkim świecie. Pewnie właśnie teraz, gdy ja nagrywam ten film, piją sobie jakiś dobry trunek, paląc cygaro i oglądając zachodzące słońce, więc no nic tu po nas, przechodzimy dalej. Polacy dorobili się na kryptowalutach, na hossie Bitcoina. No i pytanie, gdzie zapłacą podatki? Wiele osób, które te pieniądze jednak w jakiś sposób pozyskało na tym rynku, ukrywa się i raczej nie wychyla zanadto. Fakt jest taki, że po prostu Polacy rzeczywiście, można powiedzieć, wręcz rzucili się na kryptowaluty w ciągu tej hossy, która miała miejsce, być może dalej ma jednak w jakimś osłabionym tutaj standardzie.
No i ten Musk i oczywiście cała sytuacja podjudzała nowych inwestorów ku inwestycjom. No i trochę tych milionerów w Polsce na pewno powstało. Jednak nie wychylają się oni ze względu właśnie na podatki. Miliarderów kryptowalutowych w Polsce raczej jeszcze nie doświadczymy, raczej ich nie ma, ale nawet Vitalik Buterin, który ma 27 lat, gdy Ethereum przekroczyło 3000 dolarów, został kryptowalutowym miliarderem. No i jest to po prostu oficjalne, może się tym pochwalić rzeczywiście. No w Polsce trzeba pamiętać, że te podatki na pewno płacić musimy i nawet kolejna inwestycja nie uchroni nas przed płaceniem właśnie tych podatków. Część osób, które jednak jakieś większe zyski chce zrealizować, nawet będąc obywatelami Polski, na pewno przenosi się do innych krajów, gdzie są te jednak wartości podatkowe niższe i łatwiej to wszystko rozliczyć, a nawet życie, jeżeli zdecydowaliby się na życie w tym kraju, często bywa przyjemniejsze i pozbawione takiej ilości stresu. Twórca Dogecoina twierdzi, że kryptowaluty to oszustwo. I od razu, co pomyślałem, jak przeczytałem ten tytuł, ten nagłówek, to sytuację, gdy Andrzej Sapkowski, który sprzedał po prostu za jednorazowe wynagrodzenie prawa do po prostu przeniesienia jego fantastycznej historii do świata gier, sprzedał te prawa bodajże za jakieś tam 30 czy 40 tysięcy złotych, z tego względu, że to totalnie nie wierzył, że gra Wiedźmin może odnieść jakiś wielki sukces. No i potem tworzył jakieś wielkie burdy i po prostu domagał się odszkodowań od CD Projektu, jakichś tam udziałów, chociaż to on sam zadecydował, że nie chce żadnego procenta, chociaż miał zaoferowaną taką możliwość, a wybrał natychmiastową gratyfikację, ponieważ nie wierzył w polski projekt. Stało się tak, że jednak Wiedźmin odniósł spektakularny sukces na całym świecie i domagał się on pieniędzy od założycieli spółki CD Projekt Red, no jak i całej po prostu organizacji osób zaangażowanych w ten projekt. No i chodzi tutaj w Dogecoinie o to, że Jackson Palmer, który był po prostu twórcą Dogecoina, teraz też krzyczy, że kryptowaluty to oszustwo, że tylko grubasy manipulują rynkiem i zostały one stworzone w takim celu, żeby po prostu zarobić na tych najmniejszych graczach, że jest to piramida finansowa, ale chodzi też o to, że po prostu on tych Dogecoinów miał bardzo dużo w przeszłości, no i pozbył się ich tam chyba w 2015 roku, czy coś takiego, jeśli dobrze pamiętam. Nawet kupił sobie za to Hondę Civic używaną, więc wiecie, pewnie tam 5 czy 10 tysięcy dolarów pozyskał ze swojej kryptowaluty. No i teraz płacze, bo pewnie byłby miliarderem, no może jakimś multimilionerem dolarowym nawet, więc wiecie jak jest. Mądry Polak po szkodzie, ale w tym wypadku, jak widzimy, nie tylko Polak. Grupa Anonymous stworzyła własną kryptowalutę. Ma pomóc w walce z Chinami. No, grupa znana z wielu akcji właśnie w internecie, takich jak atak hakerski na PlayStation Network, czy jak była ta cała sytuacja z ACTA chyba z 10 lat temu, to również oni wiele do tego wnieśli. Nagrali taki film Ja go obejrzałem, więc wy nie musicie. Myślałem, że będzie ciekawszy. Po prostu jest tutaj powiedziane o tym, co się działo w ostatnich miesiącach na rynku, że teraz jest ta konsolidacja, że grube ryby kupują i prawdopodobnie ta hossa zaraz będzie znowu wracać na tory, ale tak naprawdę ten 2-3 minutowy film dąży do tego, żeby zareklamować ich nowe NFT, ich nowy projekt, który tam się coś tam nazywa, też jakiś tam piesek z jakimś tam Anonymous, no takim trendem poszli i mówią o jakichś celach charytatywnych, więc jest to, myślę, że stricte reklama, to nawet nie ma jakoś bardzo dużo wyświetleń, bo około 80 tysięcy, no ale jestem ciekawy tak naprawdę tak czy siak, co im z tego finalnie wyjdzie i czy rzeczywiście będą mogli się popisać jakimś nowym rozwiązaniem, jak nie w świecie NFT, to w ogóle w całym świecie kryptowalutowym, no i jednak dalej pomóc adopcji tego wszystkiego. No ale co jest fajne, to właśnie ta ich kryptowaluta ma pomóc w walce z Chinami, bo Chiny według właśnie tej grupy organizacji, no i to jest w zasadzie prawda, tak? Chcą się pozbyć kopaczy bitcoina i po prostu zastąpić wszystkie kryptowaluty ich rodzimą kryptowalutą, którym będzie tam jakiś cyfrowy yuan, tak? Z tego co pamiętam. I no jednak chiński rząd działa w taki sposób, żeby zaprzestać kopania kryptowalut, w ogóle obrotu nimi, banki blokują to wszystko, więc znowu jest taki okres, myślę, paru miesięcy, w którym to wszystko musi się unormować i dopiero potem będzie można wysnuć jakieś teorie, w którą stronę pójdziemy. No i ciekawa informacja z rynku niemieckiego, ponieważ uchwalono nowe prawo, które zezwala specjalnym funduszom, czyli takim funduszom hedgingowym, finansowym, które za swoich klientów inwestują ich ciężko zgromadzone pieniądze, na inwestowanie do 20% aktywów w kryptowaluty. Więc szybko licząc, tutaj ktoś to już za mnie policzył, 415 miliardów dolarów mogłoby wpłynąć na rynek, gdyby wszystkie te niemieckie fundusze zdecydowały się na inwestycje 20% aktywów w kryptowaluty. Oczywiście tak się nie stanie, ale nawet paręnaście, parędziesiąt miliardów dolarów w obecnej sytuacji to może być nawet parę procent więcej kapitalizacji na całym rynku, więc ożywienie byłoby naprawdę bardzo, bardzo spore. Fajna wiadomość, szczególnie, że jest to wiadomość z Europy, gdzie rynek kryptowalut również bardzo szybko się rozwija i myślę, że to w najbliższych kilku latach naprawdę może pomóc. Studenci biorą kredyty, żeby kupować bitcoiny. Duże ryzyko. No tutaj wiadomości dotyczą stricte rynku UK, gdzie 1000 osób odpowiedziało na pytanie, czy te kryptowaluty ma i jaka była ich pierwsza inwestycja. To wypowiedzieli się oni właśnie w taki sposób, że 45% uczestników jako pierwszą inwestycję wybrało kryptowaluty, a dużo mniej jakieś akcje, fundusze inwestycyjne i tak dalej. No ale niestety niechlubne tutaj są te statystyki, że tak, 27% stwierdziło, że użyło karty kredytowej na zakup kryptowalut, 17% skorzystało z pożyczek studenckich, a 12% wymieniło inny rodzaj pożyczki, więc sumując ponad 50 czy prawie 60% osób kupiło kryptowaluty na kredyt. No i jeżeli zrobiły to na górce, zrobiły te osoby to na górce, to w tej chwili mają bardzo duży problem, ponieważ prawdopodobnie nie byli przystosowani psychicznie na taką sytuację i na to, co może się wydarzyć, ponieważ każdy jednak krótkofalowo myśli w takich sytuacjach i chce do tej gorączki złota się dołączyć, jeżeli nie jest wyedukowany poprawnie. Więc zachęcam Was do spędzania codziennie nawet pół godzinki czasu na obejrzeniu jakiegoś filmiku o kryptowalutach, kogoś, kogo lubicie, niekoniecznie na tym kanale tylko, tak? Ja nie jestem zaborczy, jak już kilka razy mówiłem. Polecałem nawet w jednym z filmów inne kanały, na których można się wzorować i które według mnie warte są obejrzenia. No ale co też fajnego, to młode pokolenie takie cyfrowo nastawione z Azji zaczęło inwestować w cenne klejnoty, takie jak diamenty, więc z tych kryptowalut niektórzy przenoszą się na rynki tradycyjne i również je potrafią używić. Polska celebrytka sprzedała swoją miłość za 1 000 000 złotych. Skorzystała z tokenu NFT, no i sama dokładnie nie potrafi wytłumaczyć, co to jest. Ja wam już odpowiem. Tutaj w tą całą akcję zaangażowany jest projekt Fanadise, o którym kręciliśmy film bodajże ze 2 miesiące temu, no i ma już kilka tysięcy wyświetleń, więc naprawdę ludzie są ciekawi, czym to jest i z czym to się je po prostu. NFT to coś takiego, mówiąc prostym językiem, bo jednak jesteśmy na kanale Kryptowaluty dla Początkujących, coś takiego, gdzie po prostu możecie stokenizować na przykład dzieło sztuki, screenshota, cokolwiek, często są to nawet głupie rzeczy, mieć do tego wyłączną własność i po prostu odsprzedać to dalej, zatrzymując przy tym całe prawa autorskie dla siebie. Chodzi o to, żeby po prostu nie można było powielać jakichś aktów, dzieł sztuki i tego typu rzeczy, jakichś kreacji, żeby to wszystko było w łańcuchu bloków po prostu zapisane, nie można było tego podrobić i cała historia była jawna, więc tak to tutaj wygląda. Czy to jest prawda? Tak naprawdę nie wiemy, nie można tego do końca udowodnić. 250 tysięcy dolarów, no pokaźna suma, prawie 1 000 000 złotych, być może akcja marketingowa, być może okaże się to prawdą, więc zobaczymy pewnie za kilka miesięcy więcej informacji będzie na ten temat wiadomo. Ponad połowa ekspertów z rynku kryptowalut stwierdziła w ostatniej ankiecie, że po prostu zamienią one użytkowo się z walutami tradycyjnymi do 2050 roku. Dosyć, dosyć życzeniowe tutaj myślenie. Według mnie nigdy tak się nie stanie, ponieważ waluty po prostu rodzime dalej będą. Być może będą cyfrowe, być może będą to również kryptowaluty poszczególnych państw, ale nie będzie tak, że kryptowaluty jako rynek taki niezależny będzie w stanie wyprzeć waluty tradycyjne po prostu z poszczególnych krajów. Być może z niektórych, tak, ludzie będą woleli płacić w kryptowalutach, kupować bitcoina i tak dalej, i tak dalej. Ale no nie da się takiego muru chińskiego wręcz w postaci rządzących przebić i zrobić tak, żeby po prostu przejąć cały system monetarny na świecie. Niestety, albo stety, ponieważ tak czy siak świat mógłby być w tej chwili w rozsypce, gdyby takie coś się wydarzyło. No ale co jest fajne, to w branży beauty. W końcu właśnie kobiety zaczęły akceptować kryptopłatności w wielu swoich sklepach, takich sklepach, wiecie, Z jakąś biżuterią, z ubraniami, w sklepach, gdzie mają jakieś akcesoria do make-upu i tak dalej. I właśnie CEO różnych firm, tutaj na przykład Anna McFerran, wypowiedziała się pozytywnie, że będzie przyjmować teraz Bitcoina, Ethereum i Dogecoina jako płatności. No i operatorem płatności będzie BitPay, czyli jeden z największych takich operatorów kryptowalutowych pod e-commerce na całym świecie. Fajnie, fajnie, ponieważ to nawet właśnie kobietom pokazuje, że te bitcoiny to jednak nie jest takie złe i co te nasze chłopaki kupują, ale wiecie, pomaga im zrozumieć ten cały cyfrowy świat i tym samym zdobyć większe wartości kapitalizacyjne w przyszłych hossach. Więc to by było na tyle. Ja zachęcam Was do założenia konta na giełdzie Binance. Jeżeli nie macie jeszcze po prostu konta, chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, Bitcoina, Ethereum i ponad 300 innych altcoinów, w opisie pod filmem znajdziecie link do tej giełdy. Rejestracja jest bardzo prosta, można sobie tutaj nawet język zmienić na polski, wystarczy kliknąć, no i pyk, cała giełda jest po polsku. Zapraszam Was również na Twittery, Marek Stiller i Julian Wrona. Tutaj będziecie mieli po prostu dawkę świeżych informacji z rynku oraz dowiecie się o nowych filmach, więc trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!